Krokodyl różańcowy, największy i najgroźniejszy wśród krokodyli. Są to zwierzęta, które naprawdę imponują swoją wielkością. Samce mogą osiągać nawet 6 metrów 30 centymetrów i ważyć 1360 kg. Najprawdopodobniej w przeszłości było można spotkać jeszcze większe egzemplarze, które mogły mieć 7 metrów długości i nawet 2 tony masy. Obecnie, gdy od wielu lat się na nie poluje i to bardzo intensywnie, bardzo dużo tych egzemplarzy największych po prostu zostało uśmierconych. Tutaj należy zaznaczyć, że o ile te maksymalne rozmiary robią wrażenie, to nawet taki średni samiec mierzący od 4 do 5 metrów 20 centymetrów i ważący od 400 do 1000 kg wagi robi wrażenie. Samice są znacznie mniejsze i prawie nigdy ich długość nie przekracza 3 metrów, a masa to około 150 kg. Oczywiście zdarzały się samice osiągające nawet 4 metry 20 centymetrów i ważące około 300 kg, ale to są wyjątki. Jednak tutaj samice są zdecydowanie mniejsze i potrafiące ważyć 2, 3 i nawet więcej razy mniej niż samce. Są to też najbardziej rozpowszechnione z gatunków krokodyli, ponieważ żyją w Indiach, Azji Południowo-Wschodniej i w północnej Australii. Obecnie nie są aż tak często spotykane jak kiedyś, ale nadal jest to gatunek niezagrożony wyginięciem. Jest ich naprawdę sporo, przynajmniej 400 tysięcy. Są to też krokodyle, które w doskonały sposób radzą sobie w wodzie słonej. I choć inne krokodyle też mają gruczoły solne, to do wody słonej wody inne krokodyle udają się tylko kiedy muszą. Może z wyjątkiem krokodyla amerykańskiego, który również dosyć często w morzu się znajduje. Ale to dzisiejszy bohater, krokodyl różańcowy, potrafi w wodzie słonej przebywać bardzo, bardzo długo i pokonywać przy sprzyjających warunkach, wykorzystując prądy morskie, nawet 1000 kilometrów. Chociaż najczęściej te podróże są kilku, kilkunastokilometrowe i później krokodyl na przykład odpoczywa nad brzegiem morza. Ta umiejętność, można powiedzieć, czy też chęć przebywania w morzu powoduje, że po pierwsze można je spotkać nawet wiele kilometrów w głąb morza, wiele kilometrów od lądu. Dodatkowo spotyka się je w miejscach, gdzie nie występują tak na stałe. Na przykład w rejonie Morza Japońskiego, czyli setki kilometrów dalej od tych zwykłych miejsc, gdzie przebywają. Chociaż tutaj ograniczeniem w długości przebywania tam może być dłuższy okres niższych temperatur.
Chociaż podobnie jak inne krokodyle są zwierzętami wodno-lądowymi, to w porównaniu do innych krokodyli w wodzie spędzają najwięcej czasu. Chociaż trzeba zaznaczyć, że na przykład w nocy niektóre krokodyle różańcowe udają się w głąb lądu, żeby tam polować. Ale tak z reguły atakują z zasadzki, nie są zbyt aktywne, wolą w bardziej spokojny sposób zaczekać i dopiero upolować swoją ofiarę. Siła zgryzu ich szczęk wynosi ponad 16 tysięcy newtonów, a niektórzy szacują, że ta siła u tych największych osobników może nawet wynosić 30 tysięcy newtonów. Czyli są to pod względem siły zgryzu, siły nacisku szczęk najsilniejsze obecnie żyjące zwierzęta. Ale to nie tylko te szczęki czynią je tak groźnymi. Oczywiście duża masa, bardzo silne mięśnie, to wszystko powoduje, że kiedy krokodyl chwyci swoją ofiarę, to może ją albo utopić, albo ruszając całym swoim ciałem, po prostu ją rozszarpać. I to jest właśnie najniebezpieczniejsze w przypadku tych zwierząt. Tak jak powiedziałem, albo zabijają szczękami, albo topią swoje ofiary, ale również tym bardzo silnym ogonem mogą zabić mniejsze ofiary. Krokodyl różańcowy atakuje dosłownie wszystko. Skorupiaki, ryby, małe ssaki, duże ssaki, inne gady, płazy, dosłownie wszystko. I oczywiście też ludzi. Atakuje również zwierzęta ważące bardzo dużo, na przykład bawoły błotne. Mniejsze słonie, może zaatakować na przykład kangura w Australii, może zaatakować rekina, jeśli ten znajduje się w wodzie. Jest to zwierzę, które atakuje niesprowokowane i również wtedy, kiedy nie jest głodny. Wystarczy, że obok niego znajduje się coś, co można zaatakować, co czyni je bardzo, bardzo niebezpiecznymi. Są to wręcz najniebezpieczniejsze krokodyle, jeśli chodzi o ataki na ludzi. Nie tylko ze względu na to, że są duże, ale oczywiście też ze względu na to, że one po prostu atakują, nie czując żadnego respektu przed niczym. Dlatego określa się je hipermięsożercami, czyli zwierzętami, które są na tej szczycie tej drabiny, gdzie to one zjadają całą resztę. Jeśli chodzi o rozmnażanie, to samica składa w gnieździe do 60 jaj, takich około 120-gramowych. Młode rodzą się po 80-100 dniach i kiedy się urodzą, młode nawołują samicę, która przenosi je do wody. Pamiętajmy, że te gniazda zakładane są tylko obok wody słodkiej i tylko tamte młode się wychowują. Dopiero później, kiedy podrosną, mogą w tej wodzie słonej już tak żyć przez dłuższy czas. A dlaczego tak często spotykamy je w wodzie słonej? Wynika to między innymi z tego, że te najlepsze siedliska, a Krokodyle różańcowe lubią delty rzek, bagna, lasy namorzynowe. Są oczywiście zajmowane przez osobniki dorosłe, duże, a te mniejsze osobniki, słabsze osobniki są po prostu przeganiane na inny teren i najczęściej są po prostu spychane do morza, gdzie możemy je spotkać, gdzie oczywiście odbywają bardzo długie wędrówki. Takie małe krokodyle znajdują się, można powiedzieć, w pobliżu swojej matki przez kilka miesięcy i później oczywiście, trzymając się na początku w grupie, dopiero później się rozprzestrzeniają i rosnąc zdobywają kolejne kilogramy. Więc są to zwierzęta bardzo ciekawe, ale również bardzo, bardzo niebezpieczne, stanowiące naprawdę realne zagrożenie dla ludzi. O czym należy pamiętać, kiedy na przykład udajemy się w miejsca, gdzie one żyją, ponieważ taki krokodyl może się ukryć w wodzie, w zaroślach, gdziekolwiek i niestety może być bardzo, bardzo niebezpieczny. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.